Za nami niezwykle emocjonujące Mistrzostwa Świata w lotach narciarskich, których domem była po 10 latach Planica. Medale zostały podzielone pomiędzy trzy reprezentacje: Niemców z indywidualnymi złotem i brązem oraz srebrem drużynowo, Norwegów z indywidualnym srebrem i drużynowym złotem, a także brązem drużynowym Polaków. Dzisiaj podsumujemy sobie te 4 dni wielkich rywalizacji. Czwartkowe kwalifikacje zostały poprzedzone jak zwykle ważnymi w tym przypadku treningami, które decydowały o tym, kto zostanie wybrany do czwórek w danej drużynie. Oczywiście Norwegowie mieli zagwarantowane dodatkowe 5. miejsce za broniącego tytułu Mistrza Świata Daniela Andre Tande. Rywalizacja u Polaków o to 4. miejsce była bardzo interesująca. Stękała, Zniszczoł oraz Murańka mieli wszyscy podobne szanse na występ w kwalifikacjach. Oba treningi jednak pokazały jasno, że to Andrzej jest w najlepszej formie i zasługuje na szansę w Planicy. Za każdym razem był najlepszy z tej trójki, kończąc trening na 22 i 13 miejscu, co zdecydowanie napawało optymizmem. Jeszcze przed wieczornymi kwalifikacjami dowiedzieliśmy się, że Szwajcarzy nie wystąpią ze względu na zakażenie wirusem u trenera kadry. Jednak najważniejszą informacją było wycofanie się z mistrzostw Stefana Krafta, który po pierwszym skoku treningowym zauważył nawrót bólu pleców. A szkoda, miał formę, co udowodnił najdłuższym skokiem tej sesji na odległość 239 metrów, więc straciliśmy tym samym kolejnego faworyta do medalu. Same kwalifikacje pokazały nam, kto może powalczyć o najwyższe miejsca i zgodnie z przewidywaniami mieliśmy Norwegów i Niemców oraz aspirujących do tego Polaków. Zaskoczeniem jednak była postawa Michaela Hayböcka, który w jedynym konkursie Pucharu Świata w Wiśle, w którym wcześniej uczestniczył, zajął 10. miejsce. Najlepszy z Polaków Kamil Stoch zajął 6. miejsce, Żyła 9, Kubacki 12 i Stękała 13. Tylko 7 skoczków odpadło, w tym 2 Szwajcarów oraz dyskwalifikowany Sakała. Po kwalifikacjach fani mieli 3 faworytów, oczywiście 2 liderów klasyfikacji generalnej Pucharu Świata Eisenbichlera i Graneruda oraz sensacyjnie Hayböcka. Ten w piątek poleciał na 245 metrów, co nawet mimo lepszych warunków było niesamowitym wynikiem. Piątkowe serie przebiegały w różnych warunkach, raz pod narty, raz w plecy, jednak nawet te gorsze warunki skoczkowie byli w stanie wykorzystać. 3 fenomenalne loty oddała najlepsza trójka pierwszej serii, Klimow, Hayböck oraz Geiger, i jak u Rosjanie przeważały lepsze warunki, tak reszta stała się faworytami do złota. Halvor i Markus zajmowali 4. i 5. miejsce, a pierwszą dziesiątkę zamykała trójka Polaków, Żyła, Stękała i Kubacki.
W drugiej serii fantastyczny lot oddał Kamil Stoch, co było trzecią najlepszą próbą, tuż za Granerudem i Eisenbichlerem, który lotem na 247,5 metra awansował na podium. Awans też zaliczył Piotr Żyła, który był w grupie zawodników, którzy mieli jeszcze szansę powalczyć o medal. Klimow nie poradził sobie z gorszymi warunkami, przez co spadł na 10. miejsce, co i tak było bardzo dobrym wynikiem dla niego. Prowadzenie po pierwszym dniu utrzymał Karl Geiger, mimo gorszego skoku, jednak tuż za nim byli Granerud i Eisenbichler, którzy odrobili ogromną ilość punktów. Peleton zamykał Hayböck, który miał najgorsze warunki w całej drugiej serii, przez co nadal miał szansę na medale. Andrzej Stękała utrzymał świetną formę i zamykał pierwszą dziesiątkę, a Dawid Kubacki mimo podobnego do pierwszego skoku spadł o 2 miejsca przez lepsze loty rywali. W sobotę odbyły się dwie kolejne serie konkursowe na tych mistrzostwach, przez co po raz pierwszy od 2010 roku na Mistrzostwach Świata w lotach rozegrano wszystkie 4 serie. Najgorzej z Polaków wypadł Dawid Kubacki, który ostatnim lotem jedynym wśród Polaków poniżej 200 metra spadł na 15. miejsce. Wyżej już w pierwszej dziesiątce nie doszło do żadnej zmiany miejsc, co powoduje, że Andrzej Stękała zajął 10., Kamil Stoch 8., a Piotr Żyła, najlepszy z Polaków, 7. miejsce. Na podium niesamowity lot na odległość 243 metrów pokazał Halvor Egner Granerud, dzięki któremu poważnie zagroził Geigerowi. Karl mimo gorszego o blisko 12 metrów lotowi utrzymał prowadzenie, wygrywając o zaledwie pół punkta, czyli praktycznie pół metra i został nowym mistrzem świata. Jest on czwartym Niemcem w historii z tym tytułem po Dieterze Thomie w 1990, Svenie Hannawaldzie w 2002 i 2004 oraz Severinie Freundzie w 2014 roku. Podium uzupełnił Markus Eisenbichler, czwarty był Hayböck, piąty Johansson, szósty Sato i prócz Polaków dziesiąty skończył Klimow. W niedzielę odbył się ósmy w historii Mistrzostw Świata w lotach konkurs drużynowy. Po konkursie indywidualnym ewidentnymi faworytami byli Niemcy, którzy mieli złotego oraz brązowego medalistę, a także pozostałą dwójkę na 11. i 14. miejscu. Ich głównymi przeciwnikami byli Norwegowie, którzy mieli fenomenalnego srebrnego medalistę Graneruda, a także świetnie skaczących Johanssona i Tande oraz średniego w ten weekend Forfanga. Potencjał mieli pokazać Polacy, na których medal tutaj był obowiązkiem przy bardzo słabych drużynowo Austriakach, zawodzących Japończykach i zniszczonych od środka Słoweńcach. Ci ostatni mimo zwolnienia trenera, wyrzucenia Timiego Zajca i powrotu Petera Prevca do szóstego lotu byli dosyć blisko Polaków. Wśród naszych reprezentantów fantastycznie prezentowali się Żyła i Stękała, jednak do walki o srebro zabrakło nam znacznie lepszego pierwszego lotu Stocha i w ogóle Kubackiego. Prym w tym konkursie znów wiedli indywidualni medaliści, którzy zajęli też 3 pierwsze nieoficjalne miejsca w niedzielę. O zwycięstwie jednak przesądził sobotni przegrany, czyli Granerud, który w konkursie drużynowym był po prostu nie do powstrzymania. Norwegowie wygrali złoto już trzeci raz z rzędu, Niemcy wrócili na podium po jednym czempionacie przerwy, a Polacy obronili brąz.
Na koniec ocenimy sobie postawę Polaków na tych mistrzostwach świata. Z wiadomych przyczyn nie będziemy tu mówić o Klemensie Murańce i Aleksandrze Zniszczole. Piotr Żyła, 6-. Żyła jechał do Planicy z ogromnymi nadziejami. Radził sobie bardzo dobrze w Pucharze Świata, a na mamutach przez jakiś czas był uznawany za najlepszego z Polaków, mając nawet rekord kraju. W czwartkowych kwalifikacjach był drugim z naszych reprezentantów, kończąc na 9. miejscu, ale wiadomo, dla niego to był bardziej jak trzeci trening. W następnych dniach udowodnił swoją formę, za każdym razem przekraczając 220 metr, a raz w niedzielę nawet 230. Zdecydowanie najlepszy z Polaków i jest mały niedosyt, że podium było daleko, daleko nie do osiągnięcia przy tak fenomenalnie skaczących przeciwnikach. Siódme miejsce to i tak ogromny sukces i napawa to nadzieją przed zbliżającym się turniejem czterech skoczni. Minus jest jednak tylko po to, by bardziej docenić następnego Polaka. Andrzej Stękała, 6. Można by tu było dać nawet 10, 100, a nawet 1000. Andrzej to objawienie tego sezonu w kadrze i naprawdę możemy się tylko cieszyć, że mamy znów tego czwartego skoczka. Chociaż patrząc na jego występy, to ciężko o nim powiedzieć teraz jako o czwartym, a raczej kolejnym pełnoprawnym członkiem kadry A. Najlepszy z trójki walczącej o występy w konkursie indywidualnym, 13 w kwalifikacjach, a potem fenomenalne 10. miejsce na koniec rywalizacji. Kamil Stoch, 4+. Zdecydowanie najlepszy w treningach, najlepszy w kwalifikacjach, a start w konkursie indywidualnym no średni. Coś jest nie tak z jego pierwszymi skokami w oficjalnych zawodach. Tak samo było w drużynówce, gdy jego pierwszy lot był najsłabszą odległością wśród Polaków. Poza tym jednak oddawał bardzo dobre loty, ale nadal w najważniejszych momentach zabrakło mu tych najlepszych lotów, a szkoda. Brakuje mu dużo do jego dawnej formy, chociażby do jej części, ale nadal pokazuje, że potrafi skakać na wysokim poziomie. Dawid Kubacki, 3+. Na ten moment najlepszy z Polaków w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata, więc były ogromne nadzieje na jego występy w Planicy. Miał problemy z bólem pleców, ale czy jest to wytłumaczenie gorszego weekendu? Stefan Kraft też miał je i wycofał się z zawodów mimo pokazania, że jest w formie. A wiadomo przecież, że na skoczni mamucie jest jeszcze prościej o pogłębienie kontuzji, więc Dawid mocno ryzykował. Zabrakło jego lotów w niedzielę, a także indywidualnie, jednak trzeba o tym zapomnieć i skupić się na Pucharze Świata i zaraz na turnieju czterech skoczni. I tak wygląda nasze podsumowanie Mistrzostw Świata w lotach narciarskich. Jak wy byście ocenili naszych skoczków za występy w słoweńskiej Planicy? Dajcie nam znać w komentarzach. Zapraszamy też na nasze social media, gdzie znajdziecie najświeższe informacje ze świata sportu. Do nich linki macie w opisie tego filmu. Tak więc ja nazywam się Marcel Rutkowski z Just Culture Sports. Dziękuję za uwagę i słyszymy się już wkrótce.